Cześć wszystkim, przede mną mam REDMI Turbo trzy. A teraz pokażę Wam, jak zresetować preferencje aparatu w tym urządzeniu. Zacznijmy od otwarcia aplikacji aparatu. Obecnie jesteśmy w trybie wideo, ale to tak naprawdę nie ma znaczenia. Możemy być w trybie zdjęć, trybie portretowym, cokolwiek. Musimy otworzyć ustawienia, więc kliknijmy na tę strzałkę tutaj i pozwólcie, że szybko włączę linię siatki. Jak widzicie, mamy tę linię tutaj i zasadniczo zastosowałem je, ponieważ chciałbym pokazać Wam wizualny dowód, że opcja resetowania zadziała, więc powinny zniknąć. Więc wszystko, co musimy zrobić, to ponownie otworzyć tę strzałkę, aby otworzyć tę zakładkę. I wejść w ustawienia, które są w prawym górnym rogu. Teraz przewińmy na sam dół i znajdźmy przywróć ustawienia domyślne, a następnie potwierdźmy to klikając OK. Teraz możemy wrócić. A tutaj mamy pierwszy dowód na to, że opcja resetowania zadziałała, ponieważ tutaj macie całą sekcję powitania w aparacie, która jest wyświetlana, gdy otwieracie aparat po raz pierwszy, więc po prostu podwójnie się zgadzam. Dobrze. Tutaj mamy nasz ostateczny dowód. Powiedzmy, że ponieważ linie siatki nie są widoczne, co oznacza, że pomyślnie zresetowaliśmy wszystkie preferencje aparatu. Dobrze, to wszystko. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film był pomocny, a jeśli tak, to proszę naciśnij przycisk subskrybuj i zostawcie łapkę w górę.